Cześć kochani, dzień dobry, <laughs> witam Was w nowym vlogu. Dzisiejszego dnia już się z Wami witałam, bo kończyłam poprzedniego vloga nagrywać, ale pomyślałam, że zacznę kolejnego. <laughs> Właśnie jadę do sklepu, mam do odebrania książkę w Empiku i zajrzę jeszcze do paru przy okazji do Sinsaya i do Sinsaya. <laughs> Bo jestem w trakcie poszukiwania bucików dla Mili, a widziałam, że tam są fajne, tylko nie wiem, czy jest rozmiarówka dla niej, bo ona ma malutką stópkę, więc pojadę zobaczyć, bo na stronie właśnie nie ma, więc nie wiem, może liczę, że na sklepie jest, a tak po prostu to chcę sobie pochodzić po sklepie. <laughs> No więc witam się z Wami, kochani, w ten piękny wtoreczek.
People knew her by her will to make it whatever she put her mind to. Late night hours up the hill,
Mówiłam Wam w poprzednim vlogu, że szukam czegoś do nauki czytania dla Jasia, bo Jasiowi bardzo zależy, żeby się nauczyć czytać. No wiadomo, jest już w pierwszej klasie, więc też już jest czas na to. No i pytałam się Was też o to, żebyście polecali, więc widziałam, że już te pierwsze polecenia są. Jakbyście tam nie dali znać, to dajcie też tutaj, jeżeli macie coś, jakiś sposób albo metodę. <laughs> Znaczy, no, ja się już tyle przeczytałam o tym, że tyle, naprawdę. Ale nadal to jest dla mnie jakaś czarna magia. Ja nie wiem, ja mam wrażenie, że ja się po prostu z tym urodziłam, że ja już czytałam. Nie wiem, jak się uczę czytać. <laughs> Nie wiem, jak to tłumaczyć. No, ale właśnie byłam teraz w Biedronce i zobaczyłam taką fajną grę litery, układanka edukacyjna. No i tutaj to jest jakaś gra, ale też myślę, że można tak po prostu sobie fajnie układać to. Były też sylaby, ja zdecydowałam się na początek jednak na te litery. Później jak się okaże, że fajne, to będziemy sylabami dalej ćwiczyć, ale najpierw właśnie te literki, żeby się nauczyć w ogóle, wiecie, są jeszcze nie dość, że literki takie pisane, wiecie, takiego jak tutaj są mniej więcej macie na tym, to jeszcze są te takie, nie wiem jak one się nazywają, te inne literki, to takie komputerowe, te co mamy w książkach, a te to też jest różnica, więc masakra. No po prostu czarna magia i to jest coś, co mnie przeraża potwornie. Jak nauczyć dziecko czytać?
serving coffee to strangers, talking about revenue. She kept dreaming of a world big enough for everyone, but she knew it must rain before it grows. She kept dreaming of the day butterflies survive the wheel, even though she got knocked down and never showed. Dear Lily, where'd you go?
Where's your heart at? Why'd you fall back? Lately, your afterglow is shining brighter, waking up an amnesiac. I remember her in songs, decades old, but it doesn't matter. Stumble across some memories, try to recall before they all shatter. She kept dreaming of a world big enough for everyone, but she knew it must rain before it grows. She kept dreaming of the day butterflies survived the wheel, even though she got knocked down and never showed. Dear Lily, where'd you go? Where's your heart at? Why'd you fall back? Lately, your afterglow is
No dzisiaj mieliśmy fajny dzień, nie Domino?
No. Dość intensywne.
Dlatego nawet nie miałam się kiedy do Was odezwać, bo ciągle coś. <laughs> Rano byliśmy na spacerku i zaszliśmy po kawkę, było fajnie, przeszliśmy się nad rzeką i zanim odebraliśmy Jaśka, to jeszcze poszliśmy do sklepu budowlanego i sobie popatrzyliśmy na niektóre rzeczy i jeszcze bardziej mnie przytłoczyło to, jaki jest wielki wybór wszystkiego.
No.
Tego jest tak dużo, że po prostu odcieni, ale też wiesz, czy płytki, czy panele, czy winyle, <laughs> czy coś jeszcze, nie wiadomo co.
Ile różnych odcieni, ile... No.
To samo ze schodami, to na schody. Masakra, no po prostu przeraża mnie to. Ja już chcę być na etapie wybierania mebli i dekoracji, bo te takie poważne wybory typu właśnie płytki, panele, winyle czy cokolwiek innego, to mnie przerasta, jest dla mnie <laughs> stresującą rzeczą. Masakra. A to już niedługo.
No.
Takie podejmowanie decyzji ostateczne. Teraz już musimy się spiąć i jechać, wszystko ogarniać sobie rzeczy, ale kupowanie i tak dalej, no to już zaraz.
No tak, bo same materiały to już gdzieś tam na przełomie grudnia, stycznia trzeba będzie kupować.
No tak, ale trzeba wybrać, pooglądać, popatrzeć.
No to właśnie mówię, że już wtedy trzeba będzie kupywać je.
No.
Nie, a nie oglądać.
No właśnie, to zaraz. W ogóle tak teraz pomyślałam, że może ktoś z Was miał ostatnio robione ogrzewanie podłogowe i mógłby nam powiedzieć mniej więcej, ile u Was to kosztowało. Wiecie, ile Wam wyszło za ileś tam metrów.
Bo my będziemy robić, bo tak w standardzie mamy na dole normalnie właśnie ogrzewanie podłogowe, a na górze i na poddaszu już miały być grzejniki, ale my jednak zdecydujemy się na to, żeby było wszędzie ogrzewanie podłogowe. No i właśnie tak się zastanawiamy, tam deweloper oczywiście już zajmuje się naszą wyceną i nam powie, ile to będzie trzeba sobie doliczyć. No ale tak, jestem ciekawa, czy właśnie ktoś niedawno robił.
No, z czystej ciekawości.
No, może akurat się trafi, że ktoś, bo to też musiałby ktoś niedawno robić, bo tak naprawdę to te ceny się wiadomo jak zmieniły ostatnimi czasy, więc jak ktoś robił 3 lata temu, czy możliwe, że nawet 2 lata temu, to już będzie nieaktualne. My na przykład robiliśmy sobie ogrzewanie podłogowe w mieszkaniu, tylko w łazience zrobiliśmy. Nie pamiętam, ile zapłaciliśmy, to pamiętasz pewnie, nie?
600 zł, 700.
No to jakoś tak. No właśnie, ale to się mogło, wiecie, zmienić wszystko. Na pewno się zmieniło od tego czasu, no bo my to robiliśmy w 2019 roku, więc to przed tym całym boomem tych wzrostów cen, więc no, dajcie znać.
No. 19.
Shining brighter, waking up and easier.
Cześć kochani, ja właśnie skończyłam dla Was nagrywać, montować <laughs> tego vloga, a właśnie chcę skończyć go nagrywać, bo chciałabym, żeby dodał się, wleciał na kanał jeszcze dzisiaj. No bo tak, mamy dzisiaj właśnie 29 października, czyli właściwie już sama końcówka tego miesiąca września. Października powiedziałam, a chodziło mi o września oczywiście, a początek października. I doskonale wiecie, <laughs> co za tym idzie, co idzie za październikiem. A mianowicie dostawałam już pytania na Instagramie i pod poprzednimi filmami, czy będzie Vlogtober. Więc kochani, ja bym sobie nie mogła <laughs> oczywiście odpuścić nagrywania Vlogtobera, po prostu to jest mój ulubiony czas. Ja jestem totalnie jesieniarą, uwielbiam nagrywać te filmy, przekazywać Wam te moje nastawienie do tego cudownego miesiąca. No i nie wyobrażam sobie po prostu, żeby tych filmów nie było. Zobaczymy dokładnie, jak to będzie wyglądało, jak to ogarniemy. No ale będą te vlogi, będzie na pewno dużo, dużo ich więcej, dużo jesiennych vlogów, vlogtoberów. Postaram się, żeby one były codziennie, <laughs> aczkolwiek no powiem Wam też o tym w pierwszym vlogtoberze, tak organizacyjnie trochę tam poopowiadam, jak ja planuję, ale tak, będą vlogi jesienne. Nie mogę się ich strasznie doczekać, bo ja, no tak jak powiedziałam, już wcześniej jestem ogromną jesieniarą, więc i Vlogtober, i Vlogmas to naprawdę jest chyba mój ulubiony <laughs> czas na YouTubie i nie mogłabym sobie go odpuścić. Zdecydowanie nie. Więc mam nadzieję, że tak samo jak ja jesteście podekscytowani i nie możecie się doczekać, bo ja naprawdę bardzo nie mogę się doczekać już tego miesiąca i tej jesiennej atmosfery. No, a tymczasem ja bym chciała się już z Wami pożegnać w tym dzisiejszym vlogu. Mam nadzieję, że tak jak ja czekacie na Vlogtober i będziecie tutaj ze mną w tym jesiennym czasie. Dajcie znać w komentarzu koniecznie, nie mogę się doczekać. No i co? Buziaczki, do zobaczenia. Pa, pa!
Dear Lily, where did you go? Where's your heart at? Why did you fall back? Lately, your afterglow is shining brighter. Mm.